Uruchomimy sobie tego bota, czyli ten formularz możemy sobie zamieścić na naszej stronie i w momencie, kiedy klient do nas się zgłosi, może się przywitać. Nasz bot przedstawia się, że jest agentem wirtualnym, że tutaj nie ma, klient od początku wie, że nie rozmawia z żywym człowiekiem, ale w każdej chwili może się przełączyć rozmowę na żywego człowieka, do naszego agenta. My chcemy złożyć reklamację. Wpisałem słowo reklamacja, chatbot odpowiada: OK, rozumiem, chętnie pomogę założyć zgłoszenie reklamacyjne. Proszę podać swoje imię. No ja się nazywam Tomek. Dziękuję, Tomek. Czy mógłbyś podać numer zamówienia? Moje zamówienie, powiedzmy, było takie. Podaję numer zamówienia. System sprawdza, czy takie zamówienie jest, bot sprawdza, czy takie zamówienie jest w systemie. Zweryfikował, jest takie zamówienie, więc jest to właściwy klient. Czy mógłbyś podać przyczynę reklamacji? No powiedzmy, tutaj już możemy wskazać, jakie są przyczyny konkretne. W tym wypadku powiedzmy, czy to jest towar niezgodny z opisem, czy to jest towar uszkodzony. Powiedzmy, że to jest towar niezgodny z opisem. Czy interesuje nas wymiana? Tak, interesuje nas wymiana. Tutaj nas prosi jeszcze chatbot o nasz adres e-mail. Oczywiście tą rozmowę możemy dowolnie sobie kreować. Podaję adres e-mail. On w tym momencie zaczyna generować zgłoszenie. Stworzył nam sprawę z sygnaturą, która już została zarejestrowana w systemie. Twoja sprawa dotycząca zamówienia z powodu towaru niezgodnego z opisem została przyjęta. Czy to odpowiedziało na Twoje pytanie? Tak, odpowiedziało. Super, proszę wystaw ocenę otrzymanej pomocy, więc tu na tym etapie już możemy sobie badać satysfakcję klienta. Powiedzmy, że na piątkę. Dziękuję za przesłaną opinię. Czy mogę Ci jeszcze w czymś pomóc?